Trwało to ćwierć wieku, ale w końcu się udało. Toyota zaprojektowała Priusa, który nie tylko się wyróżnia, ale też wyróżnia się pozytywnie. Oto Prius piątej generacji w Europie tylko hybryda typu plug-in. A te słuchawki przydadzą nam się później w teście. Zapraszam. Partnerem odcinka jest carVertical. Przed zakupem sprawdź historię pojazdu z kodem Marek Drives 10% zniżki. Link w opisie wideo. W 1997 roku Toyota wprowadziła na rynek coś, co wyglądało po prostu źle. Dziś pierwszego Priusa możemy postrzegać jak multiple, coś tak brzydkiego, że aż ładnego, ale w latach 90. w dziale projektowania karoserii Toyota zatrudniała chyba piekarzy, bo wychodziły im bochenki chleba, a nie samochody. Żarty na bok. Pod kontrowersyjnie zaprojektowaną blachą kryła się technologia, która w ciągu 20 lat trafiła do większości modeli Toyoty. Połączenie silnika spalinowego z motorem elektrycznym w taki sposób, aby pracowały razem lub osobno w celu uzyskania jak największej wydajności. Niskie zużycie paliwa w ruchu miejskim i długi zasięg w trasie bez konieczności szukania gniazdka do ładowania. Stąd wykorzystywane później w reklamach Toyoty określenie samoładująca się hybryda, wyśmiewane przez ekspertów, którzy zauważali, że bez silnika spalinowego i paliw kopalnych ta hybryda się nie naładuje. Prius pierwszej generacji narobił szumu pod sam koniec produkcji, kiedy na rozdaniu Oscarów w 2003 roku gwiazdy wysiadały na czerwony dywan właśnie z Priusa. Priusy w swoich flotach mieli m.in. Leonardo DiCaprio czy Cameron Diaz. To sprawiło, że druga generacja trafiła na podatny grunt, przynajmniej w Stanach Zjednoczonych. Był początek XXI wieku, dużo mówiło się o zanieczyszczeniu powietrza, a z używającego około 5 litrów na setkę Priusa amerykańska Agencja Ochrony Środowiska uznała za jeden z najczystszych modeli dostępnych na tamtejszym rynku. Prius pojawiał się w filmach, serialach, teledyskach.
You bought a Prius?
Real quiet. Good for sneaking up on motherfuckers.
W Europie w tym okresie najniższą emisję oferowały auta z silnikiem diesla. Najczystsze w tym zakresie były Volkswagen Polo 1.4 TDI oraz Seat Ibiza z tym samym silnikiem. Na drugim miejscu był Ford Fiesta Econetic, a na trzecim ex aequo Mini Cooper D i właśnie Prius drugiej generacji. Przy czym Prius był najmniej emitującym samochodem z silnikiem benzynowym.
No właśnie, o ile w Stanach samochód zużywający 5 litrów na setkę robił wrażenie pośród paliwożernych limuzyn i SUV-ów, o tyle w Europie pierwszy lepszy diesel osiągał podobne wyniki, a przy tym nie wyglądał dziwnie i mógł być na przykład, no nie wiem, kombi. Do tego jazda samochodem o napędzie hybrydowym wcale nie była taka łatwa. Pamiętam, jak przez lata Toyota w Polsce urządzała eco-rajdy dla dziennikarzy, podczas których uczyliśmy się, jak osiągać fabryczne rezultaty, lub nawet lepsze, zachowując jakąś założoną dynamikę jazdy.
W 2012 roku do standardowego Priusa trzeciej generacji dołączyła hybryda typu plug-in, oferująca niecałe 20 km zasięgu w trybie bezemisyjnym. W czwartej generacji Priusa w wersji plug-in, znanego w Stanach jako Prius Prime, zasięg zwiększył się do około 50 km. I tak dochodzimy do piątej generacji, która w Europie oferowana jest już tylko w wersji PHEV. W Stanach jest też zwykła hybryda, opcjonalnie z napędem na wszystkie koła. Prius PHEV jest Toyocie potrzebny do zachowania odpowiednio niskiej emisji w gamie modelowej, składającej się dziś, o ironio, głównie z modeli o napędzie hybrydowym.
Po tym historycznym rysie możemy przejść do właściwego testu. Nowy Prius wygląda nowocześnie, a przy tym nie jest dziwny.
Bardzo podobają mi się reflektory w kształcie bumerangów, podcięte progi, biegnąca przez całą szerokość klapy bagażnika świecąca listwa, czy te prążki, które odbijają się w błyszczącym panelu i dodają tyłowi faktury. Antena w kształcie płetwy rekina jest zintegrowana z elementem dachu, zaraz za, uwaga, panelem fotowoltaicznym. Więcej o jego zastosowaniu za chwilę. Prius piątej generacji jest od modelu czwartej generacji o jakieś 5 cm krótszy, za to rozstaw osi wydłużył się o 5 cm. Nowy Prius jest też od poprzednika nieco szerszy i niższy.
Druga i trzecia generacja Priusa to popularne modele wśród osób trudniących się szeroko rozumianym przewozem osób. Można odnieść wrażenie, że wraz z nowym designem Toyota chce zerwać z wizerunkiem taksówki i przywrócić dawny blask, kiedy za kierownicą Priusa zasiadały gwiazdy kina. Już nie muszą być nawet gwiazdy, ale niech klienci znów wezmą w ogóle Priusa pod uwagę przy wyborze samochodu.
Prius bardzo spodobał się taksówkarzom. Jest niezawodny, stosunkowo tani w utrzymaniu, a na rynku wtórnym jest z czego wybierać. Ale na rynku wtórnym różnie bywa z historią pojazdów i tu przychodzi z pomocą carVertical. Zanim zdecydujesz się na zakup auta, sprawdź jego przeszłość. Korzystając z kodu marek drives dostajesz 10% zniżki. Z raportu dowiesz się, czy samochód nie był kradziony, jaki jest jego rzeczywisty przebieg, stan finansowy i prawny oraz czy w jego historii występowały jakieś szkody. Na przykład ten Prius trzeciej generacji był uszkodzony aż 3 razy. W 2013 roku była to niewielka szkoda, w 2014 już większa, a w 2020 to już spory dzwon, po którym samochód ewidentnie naprawiono, bo w 2022 roku przeszedł badanie techniczne. Skorzystaj z linku w opisie i kodu marek drives, dostaniesz zniżkę na zakup raportu i nie popełnisz błędu, jakim byłby zakup samochodu z taką historią.
Nowość w Priusie. Klapa bagażnika elektrycznie sterowana. Ale z bagażnika Toyota zgubiła gdzieś blisko 80 litrów. Pojemność bagażnika w nowym Priusie PHEV wynosi zaledwie 280 litrów, czyli mniej niż w Yarisie. Z plusów mamy 230-woltowe gniazdko, miniaturowy schowek pod podłogą, w którym zmieści się kabel do ładowania i składaną półkę, która nie zajmuje dużo miejsca. W ogóle bez tej półki do bagażnika można napchać znacznie więcej, ale w Europie lepiej przykryć zawartość bagażnika, żeby jej nie stracić.
Tylne klamki są jak w CHR-ze, a nawet bardziej, bo elektryczne. A obok jest przycisk do awaryjnego otwierania, gdyby padło elektryczne zasilanie. I tu zaczynają się schody, a może właściwie bardziej niski strop, bo Prius jest na tyle niski i ma taką opadającą linię dachu z tyłu, że trudno się do niego wsiada. Co tu robią te słuchawki?
Z tyłu jest wprawdzie sporo miejsca na nogi. Ja mam 175 cm wzrostu i fotel kierowcy jest ustawiony dla mnie, ale z miejscem nad głową nawet ja mam problem, szczególnie jeśli usiądę prosto. Są kieszenie w drzwiach, boczne fotele są ogrzewane. Są też dwa porty USB-C, ale nie ma nawiewu klimatyzacji. Jest za to podłokietnik z uchwytami na napoje, ale nie ma przebicia do bagażnika. Do przodu też trudno się wsiada. Mam taką teorię spiskową, że Toyota chce z listy potencjalnych klientów wykosić nie tylko taksówkarzy, ale też osoby starsze. Za kierownicą Priusów mają siadać piękni, młodzi i wysportowani, ale może nadinterpretuję?
Kokpit Priusa zmienił się, to znaczy porzucono koncepcję takiego wysokiego, centralnego wyświetlacza kierowcy i wyświetlacza przeziernego na rzecz małego wyświetlacza tu nad kierownicą na szczycie deski rozdzielczej i kierowca patrzy na niego właśnie nad kierownicą. Oprócz modelu BZ4X i siostrzanego modelu Subaru Solterra podobne rozwiązania od lat proponuje Peugeot. Po środku konsoli jest duży wyświetlacz systemu inforozrywki, Apple CarPlay działa bezprzewodowo, Android Auto nadal na kablu. Na ekranie można podejrzewać różne statystyki, na przykład te dotyczące produkcji energii z tego panelu fotowoltaicznego na dachu, czy ustawić funkcje samochodu niezwiązane z systemami bezpieczeństwa. Te ostatnie są na wyświetlaczu przed kierowcą i część z nich dostępna jest tylko na postoju. Zaraz do nich dojdziemy.
Pozostały fizyczne przyciski do obsługi klimatyzacji i to jest plus. Poniżej jest półka na telefon, a pod nią ukryty schowek i żeby nie było wątpliwości, jest w nim napis #hidden compartment. Dalej uchwyty na napoje, selektor kierunku jazdy, podłokietnik ze średnich rozmiarów schowkiem. Schowek przed pasażerem też jest średnich rozmiarów. Podoba mi się miejsce na telefon przy dźwigni zmiany biegów.
Po obu stronach kierownicy są przyciski, które są prawie niewidoczne, bo zasłonięte przez przełączniki kierunkowskazów i wycieraczek. Z kolei nad kierownicą jest kamera, która po pierwsze monitoruje, czy kierowca patrzy na drogę, koniec z jeżdżeniem z ręką na szczycie kierownicy, a po drugie może rozpoznawać kierowcę po twarzy i ustawiać odpowiednio fotel. Coś podobnego widzieliśmy w Subaru.
I jeszcze zanim ruszę, ISA Intelligent Speed Assistant, czyli pikacz informujący o każdym przekroczeniu prędkości, da się wyłączyć, ale trzeba to robić po każdym ponownym uruchomieniu pojazdu. I teraz idziemy. Ustawienia. Drugi ekran ustawień. Długie przytrzymanie. Notyfikacje czy powiadomienia. Powiadomienia o przekroczeniu prędkości. Tylko wizualne. No i teraz jeszcze wychodzimy z tego, żeby mieć to, co miało być wyświetlane, czy co chce się być wyświetlane. I teraz można już jechać. W Europie Prius występuje tylko jako hybryda typu plug-in, czyli dzięki pokładowej ładowarce o mocy 3,3 kW można z gniazdka naładować akumulator trakcyjny o pojemności 13,6 kWh w jakieś 4 godziny. Toyota obiecuje, że to wystarczy na przejechanie ponad 80 km, jeśli samochód jest wyposażony w 17-calowe felgi, a na 19 jak ten zasięg powinien wynosić około 70 km i taki wynik jest do osiągnięcia.
Co ciekawe, podobnie jak w nowych hybrydach typu plug-in Lexusa, również tu samochód domyślnie startuje w trybie elektrycznym i pozostaje w nim tak długo, aż wyczerpie się prąd w głównym akumulatorze trakcyjnym lub kierowca wymusi tryb hybrydowy. Oznacza to, że w trybie elektrycznym samochód może osiągnąć nawet prędkość maksymalną, która wynosi 177 km na godzinę. Obiecywany czas od 0 do setki wynosi 6,8 sekundy i w trybie hybrydowym mniej więcej tyle osiągnąłem. W trybie elektrycznym czas od 0 do setki spada do 11,7 sekundy. Nawiasem mówiąc, Prius PHEV czwartej generacji był niewiele szybszy w trybie hybrydowym.
Cały napęd ma 223 konie mechaniczne, przy czym silnik spalinowy ma 152 konie i 192 Nm momentu obrotowego, a motor elektryczny ma 163 konie mechaniczne i 208 Nm. Moc się nie sumuje, stąd 223 konie mechaniczne.
Po wyczerpaniu się energii w głównym akumulatorze trakcyjnym Prius PHEV przechodzi w tryb klasycznej hybrydy i wtedy długofalowe zużycie paliwa oscyluje na poziomie 4,5 litra na 100 km na drodze ekspresowej, trochę mniej w mieście. Ale w mieście nie musisz używać silnika spalinowego, jeśli masz możliwość co kilkadziesiąt kilometrów doładować samochód z gniazdka.
No i jeszcze ten panel fotowoltaiczny na dachu. To standard w topowej wersji Executive, niedostępny nawet jako opcja w niższych wersjach. Co daje taki panel? Doładowuje on akumulator zaparkowanego samochodu oraz zasila elektronikę pokładową w trakcie jazdy. Toyota wylicza, że w słoneczny dzień samochód może odzyskać nawet 8 km zasięgu, co oznacza załadowanie do pełna akumulatora w nieco ponad tydzień. Tyle teorii. A teraz praktyka.
Akumulator ma pojemność 13,6 kWh. Toyota podaje zużycie energii na poziomie 14,5 kWh na 100 km, czyli 8 km zasięgu oznacza ponad kilowatogodzinę. Samochód testuję w pierwszej połowie sierpnia, trochę nim jeżdżę, trochę parkuję. Na moim podjeździe jest teraz słońce mniej więcej od 7 do 9, a potem od 12 do jakiejś 6, 7. Raz słońce jest, raz chmury. W dobre dni udało mi się zebrać może 200 Wh, czyli 1/5 tego, co przewiduje Toyota.
I rozumiem, że wyliczenia Toyoty zakładają zaparkowanie samochodu w pełnym słońcu na cały dzień, najchętniej pod koniec czerwca lub kiedykolwiek przypada szczyt produkcji energii ze słońca w danym regionie świata. Ale 6 tygodni po tym szczycie w Polsce w normalnym użyciu jest znacznie gorzej, a za 2-3 miesiące odzyskiwanie energii będzie już pomijalne. Kto ma fotowoltaikę na dachu, ten wie, jak wygląda późna jesień i zima.
Długookresowy licznik pokazuje, że od nowości, samochód był zarejestrowany na początku lipca tego roku, ale może chwilę postał na placu, panel wyprodukował około 16 kWh, czyli niecałe 100 km. Oceniam, że w skali roku możemy mówić o 300-400 km przy założeniu, że parkujesz pod chmurką z dala od obiektów rzucających cień. A ja wolę parkować w cieniu, nawet jeśli z aplikacji MyT mogę zdalnie uruchomić zasilaną energią słoneczną klimatyzację.
A jak się Priusem jeździ? I po co te słuchawki? <laughs> Spokojnie, do słuchawek zaraz dojdziemy. Najpierw plusy. Prius piątej generacji prowadzi się bardzo dobrze. Samochód jest niski i naprawdę ma niski środek ciężkości. Nie to, co te elektryki, które w najlepszym przypadku są od Priusa o kilkanaście centymetrów wyższe i ważą po 300-400 kg więcej. Na krętych drogach okazuje się, że Prius ma przyjemnie bezpośredni układ kierowniczy. Przechyły są minimalne, a napęd jest tak skalibrowany, że w zakrętach czuję obroty, o ile jest włączony silnik spalinowy, i czuję, czy te obroty trzymam, czy odejmuję, czy dodaję. Zawieszenie dobrze tłumi nierówności, chociaż po pierwszych kilkunastu kilometrach musiałem zjechać na stację benzynową, podłączyć się do kompresora i obniżyć ciśnienie. Ktoś przede mną napompował koła na szybką jazdę autostradową i z tak wysokim ciśnieniem po mieście jeździło się koszmarnie. A teraz minusy.
Priusy nigdy nie były dobrze wyciszone, ale to dlatego, że wyciszenie waży, a niska masa przekłada się na niskie zużycie paliwa. Ale tym razem projektanci chyba przeholowali, kiedy skończy się prąd w akumulatorze trakcyjnym i co jakiś czas włącza się silnik spalinowy, wewnątrz robi się głośno. A kiedy znajdziesz się na ekspresowej drodze i masz do pokonania 100 czy 200 km z prędkością przelotową 120 km na godzinę, czujesz się jak w samolocie i dlatego w trasę powinno jeździć się w słuchawkach. Najlepiej zainstalować sobie interkom, żeby można było rozmawiać z pasażerem. Wtedy będzie zupełnie jak w takich małych samolotach. Luksusowo. Systemy wspomagające kierowcę, nie licząc ISA, którą trzeba wyłączyć, działają przyzwoicie, chociaż zauważyłem, że podczas jazdy w korku adaptacyjnemu tempomatowi zdarza się czasem na chwilę ignorować zatrzymujący się przed światłami samochód. Prius na moment odpuszcza hamowanie, a następnie hamuje ze zdwojoną siłą. Nie wiem, co powoduje takie zachowanie, może da się to poprawić przy okazji jakiejś aktualizacji. Ceny Toyoty Prius PHEV zaczynają się od 199 900 zł za wersję Comfort. Testowy egzemplarz w wersji Executive kosztuje 242 400 zł.
Toyota Prius piątej generacji wygląda doskonale, prowadzi się wyśmienicie i jest oszczędna, ale słabe wyciszenie wnętrza ogranicza jej użyteczność. Oczywiście to ostatnie można poprawić we własnym zakresie, ale od samochodu za ponad 240 tysięcy złotych oczekiwałbym czegoś więcej. A co Ty sądzisz o Toyocie Prius? Czy przemawia do Ciebie nowy design, a może nowoczesny napęd? Napisz mi w komentarzach pod filmem.
Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą, link na ekranie. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji.